Dzień dobry, proszę pani, ja bym chciała kebaba zamówić.
Halo?
Halo, dzień dobry, kebaba chcę zamówić.
Proszę bardzo, numer osiem.
Słucham?
Halo?
Halo, kebab chcę zamówić.
A co ma, co ma być?
I, i kebab, duży kebab.
Halo? Proszę, halo?
Kebab duży z frytami.
W bułce,
I słucham?
w, w bułce czy w tortilli ma być?
I, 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 a, i buła.
W bułce, tak? Duży. Mięso jakiej sos?
Buła i z frytami, mięsem,
Proszę? E, ma być chyba w bułce.
tak?
E, mięso jakiej sos?
I, i mięsko i sos biały.
Jakie mięso ma być?
I mięso, mięso. A jakie jest?
Baranina, kurczak.
Kurczaczka, poproszę, kurczaczka.
I sos?
Biały.
Łagodny, tak? Coś jeszcze?
I, i do tego fryty.
Frytki duże, małe?
I w bułce.
Nie bardzo jest taka możliwość.
I no, kebab w bułce z frytkami, mięskiem, surówką i proszę pani, z tym sosikiem i do tego poproszę kolę.
A na jaki to będzie adres?
Kajlin sześć B przez trzy.
Może pani powtórzyć?
Kajlin sześć B przez trzy.
Nie słyszę.
Kajlin sześć B przez trzy.
Może pani mówić głośniej? Halo?
Kajlin sześć B przez trzy.
Naprawdę nie, bardzo mi ciężko zrozumieć, co pani mówi.
Kajlin sześć B przez trzy.
Może pani powtórzyć, przeliterować, nie wiem, yy, ten adres?
Kajlin sześć B przez trzy. A kiedy będzie kebab w domu?
Ale nie rozumiem, może pani podać adres? Adres może pani podać?
Podałam pani już siedem razy, proszę pani. Kajlin sześć B przez trzy.
Nic, no, <laughs> naprawdę nie jest bardzo mi ciężko. Może pani przeliterować? Przeliterować. Jaka jest pierwsza litera?
Kajlin sześć B przez trzy.
Może pani jeszcze raz powtórzyć?
Ja pierdolę. Kajlin sześć B przez trzy.
Dwa przez trzy, tak?
Nie, Kalin sześć B przez trzy.
Masakra. Wie pani co, może pani podać numer telefonu, to kierowca do pani zadzwoni, dobrze?
I tak, i to, to, e, e, ja mam numerek podać?
Numer telefonu.
I, i ja nie znam, proszę pani, swojego numerku.
Musi pani podać numer telefonu.
I, a po co?
Może pani podać numer telefonu?
Tak.
Proszę bardzo.
I, a ja jestem Gabrysia Bąk.
Może pani podać numer telefonu?
Tak, sześć sześć osiem.
Halo?
Halo, sześć sześć osiem cztery osiem dwa trzy jeden jeden.
Nie, no ja nie mogę. Nie, nie wiem, nie wiem jaki adres, nic nie wiem.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I,
Naprawdę. Pora.
z kim rozmawiam?
E, Pani roz... chce kebaba, tak?
I tak, kebab.
Bułcy, podwójne mięso, kurczak, łagodny sos, tak?
I hege szege dużo masta.
Słucham?
I dużo masta.
Nie rozumiem.
Tak, tak, tak.
Co to jest? Jest ktoś obok, może wytłumaczyć, bo ja nie rozumiem nic.
I ke kebab.
Kebab, bułka, mięso, kurczak, łagodny sos, tak?
Tak.
Co jeszcze?
Kola, kola duża w małej butelce.
Kola zero pięć, tak?
Nie, duża w małej butelce.
Nie ma takiej, jest duża kola, to jest zero pięć u nas.
Dobra.
Pół, półlitrowa.
Bez, bez cukru?
E, nie, z cukrem, zwykła.
A ile cukru?
Nie wiem.
Dobra, niech będzie.
Co jeszcze?
Yy, fryty.
Frytki?
Dużo masta.
Duże frytki?
I dużo masta.
Co to jest?
Dużo masta.
Co to duże ramasta? Co to jest?
Dużo masta, proszę pana.
Jeszcze raz.
Mo- mogę poprosić pana dziewczynę?
Słucham?
Mogę poprosić pana dziewczynę, tą co przed chwilą z nią rozmawiałam?
Dobra, teraz daję. Gabi, chodź. Chodź teraz ty.
Ale ja nie rozumiem. Halo?
I gdzie, halo? Pani kochana?
Może pani podać adres? Adres.
Kajlin sześć B przez trzy.
Proszę?
Kajlin sześć B przez trzy.
Nie, ja nie wiem, co za adres w ogóle. Zapiszę to.
Adres proszę.
Kajlin sześć B przez trzy.
Haj, co?
Kajlin sześć B przez trzy.
Ja nie rozumiem, nie rozumiem, przepraszam, bo bardzo, ale...
I, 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 a da pan koleżankę?
Słucham?
Koleżankę niech pan da.
Ona też nie rozumie, pani.
O, ona, ja z nią się dogadam.
No pani też może mi powiedzieć, ja, ona nic nie rozumie adresa.
I da mi pan panią, ja jej powiem. Numerek.
Halo?
I proszę pani, i ja dam tatę, tatę dam.
Dobrze, proszę bardzo. I yy, halo?
I halo, dzień dobry.
Halo?
Halo, dzień dobry. Kebab.
Yy,
Powiedz jeszcze, trzeba coś zamówić,
yy, coś trzeba jeszcze zamówić, bo to będzie za mało.
Y, dwa kebaby takie poproszę.
Dwa razy to samo, tak?
Tak.
I na jaki adres?
Kaolin sześć B przez trzy.
Jak?
Kaolin sześć B przez trzy.
Jaka jest pierwsza litera tego adresu w ogóle?
K. Kaolin sześć B przez trzy.
Jeszcze raz.
Kurwa. Proszę pani. Kaolin sześć B przez trzy.
Chwileczkę.
Halo?
Halo.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę, pan będzie albo zamówić?
Yy, tak, dwa kebaby.
No, dwa razy te duże w bułce kurczak łagodny, tak?
Tak.
I raz napój, tak?
Tak.
I adres poproszę.
Kaolin sześć B przez trzy.
Jak? Kraulin?
Kaolin sześć B przez trzy. <laughs> Czy kto tam się śmieje?
Kraulin sześć B?
Nie ma takiego adresu, człowiek w ogóle.
Jak nie ma takiego adresu pan Kraulin? Jaka ulica to jest?
<laughs> Proszę pana, wy jesteście...
Na co pan śmie?
Y, proszę pana. I
Tak pana.
pan nie rozumie mnie?
Tak, pa, pana rozumiem, ale pan chyba nie wie, gdzie pan mieszka, albo tego ulica nie zna pan.
Ja, ja znam.
Pan będzie albo mówić tego adres dokładnie?
Y, Ka Kaolin sześć B przez trzy.
Jak Kraulin?
Nie,
Jaki Kraulin pan?
nie Kraulin.
A jaki?
Mogę koleżankę poprosić?
To pan nie, nie umie mówić chyba swój adres.
Mogę poprosić koleżankę?
Pan będzie albo dać swój dokładną ulicę, czy anulujemy tego zamówienia pan?
Da mi pan koleżankę.
No koleżanka nie ma pan. Proszę dokładnie mówić tego ulica pan. Albo anuluję od razu tego zamówienia. Nie będę przyjmować.
Y, to ja dam ko y, kolegę, Krzyśka.
To podaj kolega pan. No, no, no.
Krzyśka dać? Dać Krzyśka?
Nie, daj do Tomeka.
No, halo, dzień dobry.
No, halo, dzień dobry.
Witam serdecznie, my po kebaby dzwonimy, mamy problem z adresem.
Tak, jaka ulica to jest? Chyba ten kolega nie umie mówić.
Kauli, Kaolin sześć B przez trzy.
Jaki?
Kaolin sześć B przez trzy.
Nie wiem, co to inni.
Halo?
Halo, dzień dobry, proszę pani, my chcemy zamówić dwa kebaby. Po prostu, a zamawiamy to już jedenaście minut.
Dobrze, jedenaście minut pan już zamawia, ale pan nie umie powiedzieć, jaki to jest adres. A skąd ja mam wiedzieć, jaki to jest adres? Pan mówi nie, po prostu niewyraźnie.
No znaczy, no ja słyszę, ja słyszę, ja, jak rozmawiali, jak rozmawiał mój kolega.
Może pan powtórzyć, e, halo, może pan powtórzyć adres, adres, może pan powtórzyć adres?
Mhm. Krzysiek, weź podaj jej adres.
No, halo.
Tak, adres, proszę podać adres.
Kaolin sześć B przez trzy.
Jak?
Kaolin sześć B przez trzy.
Nie ma takiego, takiej ulicy jak Taulin, nie ma czegoś takiego.
Nie Kaolin, tylko Kaolin sześć B przez trzy.
Przeliterować, może pan przeliterować tą ulicę? Jaka jest pierwsza litera?
K.
Proszę?
K.
Jaka?
Wy jesteście pod wpływem alkoholu. Do widzenia.
Proszę bardzo.
<laughs> Obczaj, jakbyś mógł mój kanał SoundCloud. Ja nawet